Dokładnie za rok o tej porze będzie dwudziesty siódmy dzień listopada. W zeszły weekend na Fan Expo w San Francisco aktor głosowy, który podkładał głos symbiontowi w najnowszej odsłonie Spidermana, czyli Tony Todd, wyjawił, że Insomniac Games wykorzystało jedynie dziesięć procent nagranych przez niego kwestii. Czy może to oznaczać, że studio wykorzystało pozostałe z nich w potencjalnym dodatku lub osobnym projekcie? Osobiście na to liczę. Co ciekawe, aktor wspomniał także o nagraniu fragmentów, w których to Miles Morales został opętany przez symbionta. Ostatecznie twórcy jednak nie zdecydowali się na wykorzystanie ich w produkcji.
It's a bloody marvelous time to be alive.
Uwaga fani walk asasynów z templariuszami! Ubisoft postanowiło rozdać za darmo dziewiątą pełnoprawną odsłonę serii Assassin's Creed o podtytule Syndicate. Także jeżeli jeszcze nie mieliście okazji ograć przygód Evie i Jacoba Freyów, a dodatkowo nie chcecie za niego płacić, to zachęcam do odebrania gry. Czas macie do szóstego grudnia do godziny czternastej. Warto tutaj dodać, że rozdawana jest podstawowa wersja produkcji, a jeżeli chcielibyście dokupić sobie D L C, na przykład z Kubą Rozpruwaczem, to Ubi przygotowało zniżki na dodatki. No, także też spoko. Wszystko do odebrania na Ubisoft Store. Odpowiedzialne za remake Silent Hill dwa polskie studio Bloober Team zapewniło na Xie, że produkcja idzie dobrze, a dokładnie, uwaga cytuję, płynnie i zgodnie z planem. Ponadto deweloper zdaje sobie sprawę z dużego zainteresowania społeczności, ale to kiedy dostaniemy więcej informacji na temat nadchodzącego tytułu nie zależy już od Polaków, a od Konami, czyli wydawcy. Rodzimy deweloper zapewnił jedynie, że warto czekać, aż Japończycy zdecydują się na podzielenie się większą ilością informacji na temat gry. Serwis branżowy Xputer zauważył, że Activision zgłosiło swój pomysł w biurze patentowym. Patent o długiej nazwie Systemy i metody dynamicznego modyfikowania treści gier wideo wedle niegrowych doświadczeń zawartości przez użytkownika wykorzystuje pobrane dane na temat wzorców zachowań odbiorców podczas wyborów streamów, aby między innymi zmienić w czasie rzeczywistym zawartość danej gry. Głównym założeniem tej technologii jest danie graczom spersonalizowanych sugestii dotyczących wyboru gier, ich odpowiedniego dopasowania, a nawet tworzenie nowych gier na miejscu dla widzów śledzących daną transmisję. Na swoim profilu w portalu LinkedIn Jeff Y, jeden z głównych programistów gier w firmie Microsoft, zdradził, że gra Minecraft uzyskuje ponad sto milionów dolarów przychodu rocznie. Dodatkowo podzielił się informacją, że tytuł niezmiennie cieszy się dużą popularnością. Podobno każdego miesiąca notuje około sto sześćdziesiąt milionów aktywnych graczy, co robi całkiem spore wrażenie. Zresztą jak liczba łącznie sprzedanych kopii gry, która jak się dowiedzieliśmy na Minecraft Live dwa tysiące dwudziestym trzecim przekroczyła trzysta milionów egzemplarzy.
This city ain't
Ostatnio dowiedzieliśmy się, że Saints Row z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez dłuższy czas miało być kontynuacją serii, a nie jej rebootem. Klimat miał być trochę poważniejszy niż w kilku ostatnich odsłonach cyklu. Opisywany był jako osiemdziesiąt procent Saints Row dwa plus dwadzieścia procent Saints Row trzy. Pozwoliłoby to opowiedzieć dramatyczną historię, w której nie brakowałoby jednak również bardziej szalonych momentów. Będąca wydawcą serii firma Deep Silver nie była zadowolona z takiego kształtu projektu i ostatecznie wymusiła ona zmianę koncepcji. Wina nie leży jednak wyłącznie po stronie wydawcy. Szefostwo studia Volition również miało dołożyć swoją cegiełkę do porażki projektu. To tyle na dzisiaj, trzymajcie się.